Witajcie w Among Us, tylko że w lepszej wersji, tak dokładnie w normalnym Among Us. I dzisiaj będziemy grać w Among Us oczywiście, bo co innego, bo Brawl Stars mi się nie chce. Po prostu bym mógł nagrać w Brawl Stars, ale nie nagrywam. Niestety. Bo po prostu pomyślałam, że do normalnego Among Usa sobie no po prostu pogram, bo dawno w sumie nie było go na kanale. W ogóle jaka mała prędkość, skurcze. Słabo. Ty, co jest? Czego jest tak dużo pomarańczowych? Czego tu jest tak dużo Piotrków i ty? Ej, co się dzieje? Ej, co się dzieje? Dlaczego jest tak dużo Piotrków i ty? Widzicie? Nie zostawiliście like, łapki w górę i się pojawili. Trzeba było zostawić łapkę w górę. Ej, ale tak szczerze pytam, skąd są tyle Piotrków i ty? No patrzcie, tu mój jeden Piotrek i ty biega. Jak on tu powstał? Trochę nie wiem. No patrzcie, cała normalnie ulica Piotrków i ty. No, gapili mi mój nick. No głupki jedne. Zgapiliście mój nick. Nick. Ulala. Was not impostor. Ej, no co to jest? Patrzcie, był Piotrki i ty. Sami widzieliście, mam dowody. Tam było kilkadziesięciu Piotrków i ty. To jest niesprawiedliwe. No zgapili mi nick, sami widzieliście. Weźmy, może tu nie będzie Piotrków i ty. Kamień mi zszedł z serca. O Jezu. Już się bałam, że będzie teraz 20 Piotrków i ty. No kurczę, nie dajcie start. Start. Dobra, muszę wyjść i poszukać jakiegoś normalnego serwera. Na tym chociaż nie ma Piotrków i ty. No bo tamto to było normalnie dziwne. Mi prawie bym nie spadł z krzesła. No, miałem dowody, tam było kilkadziesięciu Piotrków i ty. Ja ich tam widziałem.
Ty, dlaczego tam jest dwóch fioletowych, takich samych? Ej, dlaczego ja takim skinem nie grałem? Kurczę, co to ma być za głupi tryb? Jestem teraz jakimś, no nie wiem kim. Kurczę, to mnie już wkurza powoli. Ja miałam ładnego Piotrka, ty teraz się nazywam się L1, czy tam jakoś. Ciekawe, gdzie mój Piotrek ty się schował, może do niego wejdę. Czy ktoś z was... Ej, zgapiłeś. W sumie ja go nie zgapiłeś. Ja ci zgapiłem, ale kto ma Piotrka ty? A, weźmy po prostu z tego trybu. Ten może będzie spokojny. O Jezu, o Jezu. Wolniej nie można było. Normalnie się gra, super. W takim tempie to normalnie dobiegniemy, byśmy dobiegli do, no nie wiem. W takim tempie to kroki my robimy normalnie, ja bym szybciej już robił kroki. He? Przyspieszył. Dobra, ja wyłączam i szukamy normalnego, gdzie będzie normalna szybkość, kur... Chociaż tu jest normalna szybkość. Nie tak jak inne szybkości, kurczę. Trochę słabiutko. Bardzo słabo, że w ogóle takie szybkość. No zobaczcie. Znaczy, szybkość już bardziej bym nie wolał tamtej starej. Chociaż normalnie się gra. Kurczę. Kurczaczki. Biegamy, biegamy, biegamy. Dobra, tymczasem w sumie poczekamy, kiedy ja to zrobię. A tymczasem wywalili mnie z serwera. No to teraz zagramy w jakieś, no nie wiem. No po prostu w jakąś grę na pewno. He? Co to jest? Patrzcie, kim ja jestem. Jestem pan policjant. Zaraz, zaraz. To są poprzestawiane miejsca. Przecież tu tego nie było. Tu w stronę powinno być. Tutaj wszystko dobrze. Tutaj źle, tutaj źle. Wow, pan policjant.
No i mnie zaraziły zombiaczki. No nie wiem, dlaczego ja teraz jestem zielony? No kurczę, no kurczę, no ja nie chcę być zielony. Zielony dziś nie potrafi. Tak jest przysłowie. Mam do was pytanie, znacie angielski? To teraz mi będziecie musieli przetłumaczyć to w komentarzach. Znaczy zrozumiałem tylko minuty. This, dino, blah, blah, blah. You may not join and her games for and 3 minutes after. A, pewnie przez 3 minuty nie mogę wchodzić. Siedzę tu chyba z dobre już 20 minut. Szybciej, no 20 minut, może nawet godzina. Czy w sumie to wyłączyłem? Ale coś tu się zaczęło dziać. No w sumie nic. Więc to musi być koniec tego odcinka. No i ja się z wami żegnam. I to był taki żart. Zostawcie 5 lajków w górę i powiem, jak wam te tryby, dlaczego były takie dziwne tryby i te inne rzeczy. Więc zostawiajcie tam na dole łapki w górę, lajkujcie, żeby ten film był jednym z najwięcej. 5, 3 łapki w górę, no i będzie kolejny odcinek.